Witajcie znowu w Gothicu 1. Okej. Jesteśmy w świątyni śniącego i zamierzam dalej ich wybijać. A zapomniałem magii użyć. Dobra, muszę z mieczy wybijemy jakoś. To są wojownicy, są mocniejsi. Ło, trzech! No, będzie problem. Ludzie. No tu wskoczymy jakoś. No. O, dobra. Tylko chyba ich będziemy atakować, bo inaczej się nie da. No, kurde, jeden. Dwóch wlazł, ja pierdzielę. No! Tak! Dobra. Dobra, może jakoś dam radę. Chociaż to wątpię. Dobra, jeden padł. Zapiszemy grę. I ruszamy na resztę. No i został jeden. Nie było tak źle. Ale teraz znaczy wypijemy miksturkę. O, mamy tych najmocniejszych ponad 100. Okej. No to idziemy teraz, użyjemy ognistej burzy. Bo tutaj gdzieś powinien być mag. Okej. Tutaj na dole, gdzie są te zamknięte drzwi, są pełzacze. Dobra, jest mag. On chyba jest mocny dosyć. No, tak jak mówiłem, jest mocny. Nie przyzwiesz. Dobra, nie przyzwał. O, zbugowali się. Więc mam okazję to... Nie, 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 to ja walę. Korzystać. Dobra, znowu jeden. Okej, mieczyka. Tu. No. Leżeć. No, kurde. Dobra. To gdzie teraz idziemy, bo zapomniałem. Tu mam zamknięte kraty, więc tam na pewno nie wejdziemy.
To może idziemy tutaj, tak. Tu bodajże były przełączniki, które mam wykorzystać. Nie chodzi o ten, tylko tutaj jeszcze będą. I tu bodajże coś było, ale nie pamiętam co. No, tak jak myślałem. A, szkielety. No, z ognistej burzy się nie da, bo jak widać były za blisko one. No kurde, i druga się otworzyła krata. Dobra. Dam radę. Myślę. Nie wiem, jak skończę wybijać tą świątynię, to nie wiem, chyba spokojnie 3 poziomy tu wbiję. Może od razu będę zbierał na szósty krąg, bo nie będziemy mieli się już okazji tego nauczyć. Chciałbym być czarnym magiem. Chyba czarnym, nigdy nie osiągnąłem tego kręgu. No. Myślałem, że mi tu kolce gdzieś jeszcze wyskoczą czy coś. Co tu jeszcze było? Zapiszemy grę. Było coś tu? Może jak na to coś staniemy? O, nie zamykają się. Dobra. A, przełączniki teraz chyba, żeby otworzyć tamte drzwi, to trzeba je poprzekręcać. Chyba najpierw był czerwony, potem był żółty czy fioletowy? Chyba żółty był. Tego nie zbierałem, bo to nie ma tu nic ciekawego. Mam szkieleta. Nie zauważyłem go. Skąd on się właśnie wziął? Nie trafiłeś! O, dobra, przy ścianie. No, chodź. Okej. I fioletowy. No, nie było to trudne zadanie. Mamy otworzone drzwi. Okej, na razie nam idzie nieźle, jak na sam początek. A, i możemy pójść tym korytarzem w dół. Tam są wojownicy pełzacze. My raczej pójdziemy górą. Więcej expa, bo chyba tam są szkielety. I są wolniejsze raczej, więc nie będziemy z nimi mieć aż tylu problemów. A, mana. Bym zapomniał. Właśnie, nie wiem, czy jeszcze pokuję w manę. Mam nadzieję, że mi starczy. O, już widzę zwiadowcę. Dwa hity i padł. No kurde, nie trafiłem jeszcze. Trafiłem w tego.
Ja, zabity. Zdychaj, gnoju. No kurde, będziemy musieli kończyć. No, nie no. Znowu. Jezu, już jest tu trzech. Dobra, zapiszę grę. Nie chciałbym tego powtarzać. Sporo ich tutaj, nie myślałem, że będzie aż tylu. Więc trzeba będzie uważać. Dobra, zabijemy słabszego. No, najgorzej, że oni, nie wiem, bronią się czy coś robią, że ja ich nie mogę obrażeń zadać. No. Turka. I do dzieła. Ile nagrywam, bo już nie pamiętam. A dobra, gdzieś nie wiem, około 8 minut. O, mamy szkieleta maga. I szkielet... Będzie szkielet, nie wiem, dobra. Zabijemy tego maga najpierw. Raz. Dwa. Dobra. O, aż dwóch jest. No jak tak będzie problem. Ostatni padnie. No nie padnie. Trzeba będzie go dobijać. Okej. Lecimy. Łatwa walka. Teraz gdzie tu musimy iść? Tam ja wiem, że tam jest nasz główny cel, ale tu gdzieś jeszcze powinien być pierwszy z pięciu chyba szamanów orków. Dlatego się właśnie tam udamy. Dobra, wypiję tą największą miksturkę. Nie będę żałował. Tutaj może, ale tu chyba jest zamknięte i nie ma przełącznika. Czyli będziemy musieli iść teraz od mojej strony, jak patrzę w prawo, czyli tu. Bo tu coś było. Tak. No, tu jest ta. Tak? Tak. Tu jest ten szaman orków. Czy to szaman orków? Nie, to chyba nie jest szaman orków. Za chwilkę zobaczymy. Nie, to opiekun świątynny, dlatego on z nami nawet nie będzie gadał. Teraz się na nas rzuci. Oni są tacy sami jak orkowie, jak widać. Ta sama broń, wszystko. Ło, mocny jest. Musimy uciekać!
Dobra. Nam się nie uda tym zabić, myślę. Ale zabijemy tym, nie jest też taki mocny. Jak widać, padł. Bierzemy ognistą bułę w rękę. Do dzieła. Mamy coś tutaj? Nic nie mamy. Chyba nic. Mam przełączniki. Tylko nie pamiętam, który pierwszy. Spróbujemy ten. Dobra, otworzyliśmy coś. Tylko nie pamiętam, nie wiem co. A, już wiem. Dobra, czyli dobrze zrobiliśmy. No. Tego chyba już nie musimy otwierać, albo zapiszę i zobaczę, czy to się stanie. Chyba nic. Dobra, to idziemy. Dobra, to idziemy na wprost. Tu właśnie chyba będzie jeden z 5 szamanów. Zapiszemy grę, bo nic nie wiadomo. Jest! Dobra, a, to potem będziemy musieli zrobić. Szaman orku. Jeszcze raz zapis, chociaż nie wiem po co. No i tak, będziemy go musieli z miecza, bo inaczej właśnie pogada z nami. Oj, ma pirokinezę. No i chyba najbardziej wkurzający właśnie czar w całej grze.
Śmiertelny, jak śmiesz zakłócać mój spokój? Przygotuj się na śmierć.
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie.
Hehe. Komentarz będzie jego. No i właśnie, teraz nawet ruszyć się nie mogę. Nie damy się zaatakować. No kurde. O, ale gówno nam bierze. Chyba ten na końcu będzie Korkalom, który ma to pirokinezę chuja, tak, że tak powiem, mocno. Że nam będzie dużo życia strasznie brał i szybko. Dobra, 8000, poziomik. No i chyba mnie się zdarzyło, że przy każdym, dosłownie każdym zabitym właśnie te, nie wiem, szamana, to dostałem level. No. Dobra, wzięliśmy już. Okej, wzięliśmy. Tu musimy wbić sztylet, który od niego zabraliśmy. No, i się drzwi nam otworzy.
No to lecimy teraz tu na górę. Jeżeli ktoś się włóczył akrobatyki, to tu będzie bardzo ciężko mu się dostać. Gdzie to było? Gdzie to było? To tutaj było. Tak. To ktoś się nauczył akrobatyki, to tu jest strasznie ciężko wdrapać się. Nawet bez akrobatyki to mi ciężko tu jest wleźć. Bo zawsze jakoś spadnę. O dobra, teraz nie udało się. Tu mam opiekuna, zapisałem grę. No i tak, walniemy go z bryłki lodu, będziemy wali, no z miecza go dobijemy. Gdzie ta bryłka? Ognista burza. Nie mamy? Chwileczkę. Tu jest nie ta. Bryła lodu, dobra. No, chodź tu. Dobra, jest. Namierzony cel po! Dobra, szybko. Lecimy. Niezły damage. No. I tak będę właśnie tych chyba opiekunów załatwiał. Później będzie jakiś mocniejszy rodzaj. Tu coś mamy. To chyba jest wskazówka do jakiejś, nie wiem, zagadki też. Okej, tu idziemy teraz. Tworzymy te drzwi i tu chyba będzie drugi opiekun. A nie, nie będzie chyba jeden. To on będzie chyba gdzieś tu. Też go nie ma? Dobra, to chyba tamty właśnie był, co my załatwiliśmy go. Okej, zapisamy grę. Dobra, już muszę zaraz kończać. Ale jeszcze... Jest!
Śmiertelny. Twój czas właśnie dobiegł.
Ależ skąd,
O, ten jest mocniejszy, widać. Dobra, nie pozwolimy mu nawet tego wyciągnąć. O! Kurde! No, ale to jest bardzo fajny czar, co on używał. Kiedyś z niego korzystałem. A właśnie, możemy go teraz wziąć? Chwileczkę, gdzie on jest? Zapomniałem, że od nich brałem właśnie jakieś runy. Mogę! No, to czekajcie. Obóz na bagnach już nie jest potrzebny. Magowie wody jeszcze będą mi potrzebni. No, 9. Mamy pirokineza. Nie, bo to jest gówno. Dobra. Czekajcie. Dobra, wzięliśmy od niego. Co teraz musimy zrobić? Pytanie.
Czy możemy iść? No tak, nie możemy. Okej, to jakoś, nie wiem. Tutaj może coś? Nie. No tak, mam problem. Bo nie wiem co teraz. Może tutaj coś jest? Też nie ma. O, coś się otworzyło. Coś tutaj, ale tu są kolce. Jakoś można je wyłączyć. Spróbujemy z łuku strzelić na wprost. Jakiś tam możemy założyć. Nie, nie możemy, możemy ten najsłabszy. Dobra. Mniejsza o to. Łuk to łuk. Yeah. Zlikwidowaliśmy kolce. Mam nadzieję, że teraz nie zabijemy się. Nie, dobra. Gniewna stal. Gniewna stal to bardzo dobra broń, jeżeli chodzi o tych, którzy posługują się mieczem dwuręcznym. Co to było? Dobra, nieważne, może już się otworzyło. Jest, chyba się otworzyło. Tak. Czekajcie, wzięliśmy od niego wszystko? No, parę razy ich przeszukuję, bo to jest strasznie ważne, żebyśmy wszystko zabrali, co ma. Bo bez tego nie pokonamy śniącego. Okej. Gdzie my teraz mamy iść? Tu był jeden... Tak, tędy. Dobra. Ale to już w następnym odcinku. Miło mi było. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i tak dalej. No to na razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.